Tak więc, kochani, witam Was na kanale Wewnętrzna Wolność. Dzisiaj goszczę u siebie Izabelę Antosiewicz. Iza, opowiedz coś o sobie.
A to najlepsze pytanie. Na początek jestem trenerką mocnych stron. 10 lat zajmuję się współpracą z Instytutem Gallupa, badam wrodzone talenty. A oprócz tego popełniłam 3 książki, więc jestem autorką.
Tak, tutaj mamy te książki obecne ze sobą. Widzę o poczuciu własnej wartości, druga talenty.
Poczuciu własnej wartości i talenty odkryj, rozwiń, zbierz owoce.
Tak, właśnie te talenty by nas tak interesowały, ponieważ wydaje mi się, że dzisiaj na rynku pracy, czy w ogóle tak w życiu, to jest taki temat poszukiwany, że młodzi ludzie chyba tak nie do końca wierzą w swoje umiejętności, w swoje talenty. Więc może takie pierwsze pytanie, czym w ogóle są te talenty?
Tak naprawdę talenty to są cechy osobowości. I tak rozumie je Instytut Gallupa, czyli nie to, czego się uczymy, nie to, co umiemy, nie umiejętności, nie predyspozycje artystyczne i sportowe, jak kiedyś się zwykło było myśleć, że jak ktoś ma talent artystyczny albo sportowy, to należy w to inwestować. Dziś myślimy o talencie jako o cesze osobowości, czyli bardzo szeroko i właściwie każdy, kto ma osobowość, ma talenty.
Pytałem ludzi, mówię im, czym według Ciebie są talenty, to bardzo często ktoś odpowiadał, że to na przykład gram ładnie na pianinie.
Ładnie śpiewa dobrze, psalmy w kościele, <laughs> maluje, tak. Słowo w języku polskim i wielu językach na świecie pochodzi od przypowieści od talentów. A talent w przypowieści to jest 34 albo 36 kg złota lub srebra, więc olbrzymi majątek. Zawsze talent kojarzył się z czymś wyjątkowym, niepowtarzalnym i rzadkim. I od zawsze szukano tych talentów w sporcie, no już od Greków, od olimpiady, i właśnie w przedmiotach artystycznych, czyli właśnie śpiewanie, różnego rodzaju tworzenie sztuki. I dlatego współczesny człowiek jest trochę tak zagubiony w tej nowej definicji talentu, bo myśli, że jak nie śpiewa, to nie ma talentu, to jest beztalenciem.
I z tego, co mówisz, rozumiem, że nie ma czegoś takiego jak beztalencie, że każdy ma jakieś talenty, umiejętności.
Tak, i to jest takie uwalniające, a jednocześnie zobowiązujące, bo jak sobie popatrzymy na przypowieść o talentach, to każdy z tych sług wiedział, co ma robić, oprócz tego ostatniego, który zakopał, ale też coś z tym zrobił. Więc talent jest zobowiązaniem. Talent jest pewnym wskazówką do tego, co mamy robić na ziemi.
Właśnie poza tym malowaniem, śpiewaniem, co tak chyba najczęściej się kojarzy, to w Twojej pracy, jakie Ty najczęściej widzisz talenty u ludzi?
Definicja mówi, że to są wrodzone sposoby reagowania, myślenia i działania, które możemy w praktyczny sposób wykorzystać. Ja lubię mówić o mojej gadatliwości, bo jako dziecko byłam odbierana jako gaduła i raczej to była wada niż zaleta. A dzisiaj przyjechałeś do mnie na wywiad i mówię, i to mówienie jest wartością. To, że umiem mówić, jest wartością. To, że cały mój zawód zbudowałam wokół mówienia, to jeszcze na tym zarabiam. Więc to, co wydawało się wadą w dzieciństwie, jest teraz moją najmocniejszą stroną w tym, co pracuję. I ja pożytecznie używam daru mówienia.
Czyli mówili ci...
Nie? Mogę praktycznie wykorzystać mówienie, a mówienie jest talentem communication, czyli komunikatywność w Gallupie, czyli nadgadatliwość <laughs> może być talentem. Innym przykładem jest na <laughs> przykład jest odpowiedzialność, czyli człowiek, który dotrzymuje słowa, jest rzetelny, profesjonalny, bierze na siebie czasami za dużo i często kosztem siebie, ale dowozi to, co obiecał, jest talentem. I w praktyczny sposób możemy to wykorzystać na przykład przy organizacji różnych eventów, że mamy takiego człowieka, który jak się zobowiąże, to nie trzeba do niego dzwonić i pytać, czy zrobił, bo on na pewno zrobił, bo jak się zobowiązał, to zrobił. I mogę mnożyć te przykłady, ale generalnie mamy 4 grupy talentów. Wykonawcze, czyli w praktyczny sposób możemy wykonywać pewne rzeczy dzięki temu, że mamy takie neurony w mózgu, że lubimy wykonywać. Druga grupa to jest wywieranie wpływu, czyli kiedy dostajemy zadanie, to się oglądamy, kto to może zrobić dla nas, czyli to są liderzy, przywódcy, szefowie. Trzecia grupa talentów, budowacze relacji, czyli z nimi zawsze lubimy przebywać, bo robią dobrą atmosferę do tego, żebyśmy byli razem i razem pracowali. Czyli to są ludzie, którzy kochają pracę w zespole, kochają wspólnoty, kochają pracę zbiorową, a nie pojedynczą. I trzecia grupa to myślenie strategiczne. Kiedy oni dostają zadanie, to proszą o czas do namysłu. To są ludzie, którzy najpierw pomyślą, potem zrobią i wnoszą do swojego otoczenia trudne pytania. Czy na pewno to przewidziałeś? A jak to się dalej skończy? A czy myślisz o konsekwencjach swojej decyzji? A czy pomyślałeś o innych opcjach? I oni to wnoszą. I zobacz, każda z tych grup coś wnosi i dopiero wszystkie razem tworzą taką kompatybilną całość.
Czy te talenty czasami ze sobą tak trochę rywalizują, w sensie jedna osoba z drugim, bo o co mi chodzi? Przypomniała mi się taka historia, gdzie z jednym z moich takich dawnych wspólników mieliśmy właśnie sytuację, że ja jestem takim bardziej działaczem, on takim strategiem. W końcu tak zebrał się na odwagę, żeby powiedzieć, to mówi: Mati, bo ty tak działasz, ty robisz tak wszystko od razu, ja się boję, że ty nas wpędzisz w jakieś kłopoty, w jakieś, nie wiem, podatki, przepisy, coś tam. I rzeczywiście no to była osoba, która właśnie lubiła wszystko przemyśleć, przeanalizować. Oczywiście zwrócił mi uwagę, że czasami może warto zwolnić i powstał taki leciutki konflikt między nami, więc jak to jest właśnie między tymi osobami, że jedna ma taki talent, druga taki, czy łatwo wtedy o konflikt, jeżeli
Łatwo jest o konflikt, zdecydowanie, dlatego że po pierwsze używamy tego nieświadomie, czyli wiesz, rodzisz się, te neurony się łączą w dzieciństwie w odpowiedni sposób i dla ciebie to jest proste. Na przykład wykonywanie jest proste, a dla niego myślenie i zastanawianie się też było proste. I teraz on by oczekiwał od ciebie Tego, co dla niego jest proste i w drugą stronę. Może też myślałeś sobie, dlaczego on tak wolno zabiera się do tej pracy? No nie mógłby od razu szybciej, bo tobie przychodzi to łatwo i teraz to, co nam przychodzi łatwo, my tego nie doceniamy. My po prostu od zawsze tak było. Ja nie doceniałam przez wiele lat tego, że łatwo mi się wypowiedzieć. Nie? Dopiero jak na przykład poszłam do radia i usłyszałam, że o, pani jest moim ulubionym gościem, bo nie ma ciszy. Nie? Bo wyobraź sobie, że teraz robisz wywiad z osobą, której zadajesz pytanie, a on odpowiada tak, nie, zależy. <laughs> Rozmowa by się raczej nie kleiła i musiałby się dwoić i troić, żeby mnie otworzyć do tej rozmowy. No ale jak wiesz, jakim jestem rozmówcą i mówcą, no to mówisz sobie, okej, 3 pytania wystarczą, jakoś popłynie, nie? I dokładnie tak to jest. A z drugiej strony osoby, które ze mną się spotykają i mają bardzo głęboki dialog wewnętrzny i dużo myślenia, to dla nich być może jestem za głośna, za szybka, za bardzo jakby zgaduję ich myśli i tak dalej. Więc konflikty będą się rodziły w tym miejscu, gdzie spotykamy osobę jakby spolaryzowaną do naszych talentów. No bo wiesz, jakby twój wspólnik też pracował, to byście razem po prostu gonili tego króliczka, nie? Zaplanować i dopiero potem mądrze zrobić, bo po co biegać z pustymi taczkami, jak można z pełnymi, prawda? I bardzo dobrze, że byliście wspólnikami, dlatego że to na tym polega synergia talentów, czyli on wkłada to, co jemu przychodzi prosto, ty wkładasz to, co tobie przychodzi prosto, ale czasami jakbyście chcieli uwspólnić ten rodzaj działań czy myślenia, no to mogą być konflikty, mogą być obawy, no bo jeżeli ty jesteś mistrzem w działaniu, on jest mistrzem w myśleniu, no to on będzie chciał cię przeciągnąć na swoją stronę, a ty na swoją.
Bo mi się właśnie to tak kojarzy, że bo powiedziałaś, że często nie doceniamy tych umiejętności, talentów.
Tak.
No mi się to tak skojarzyło z tym, że jeżeli załóżmy, jak ty to powiedziałaś, ty jesteś gadułą, to dla ciebie pewnie wszyscy ludzie powinni być gadułami, albo że to jest normalne,
Tak. Tak, albo w ogóle normalne, wiesz, tak
a dla mnie normalne, że się goni króliczka, a myśli się potem, załóżmy.
dokładnie, a dla innych normalne, że dlaczego inni za nas tego nie zrobią? Dlaczego kosisz sam trawnik, a nie zatrudnisz ogrodnika? Przecież ogrodnik chce mieć zlecenie. Osoby z talentami wykonawczymi będą same kosiły i będą sobie myśliły, o, zaoszczędziłem tyle i tyle, nie? A człowiek, który myśli biznesowo i którego godzina czasu pracy jest bardzo wydajna i droga, pomyśli sobie, jak ja bym kosił godzinę, a moja godzina myślenia na przykład strategicznego albo zarządzania firmą to jest przypuśćmy 2000 złotych, tak? A ogrodnik weźmie za to 200 czy 100 czy 50. To 1800 zarobiłem, dokładnie. I w tym czasie, kiedy on będzie kosił, ja będę zarządzał moją firmą, która znowu przyniesie jeszcze więcej pieniędzy. Nawet przed rozmową kwalifikacyjną, bo na rozmowach pyta się, jakie są Pana mocne strony, słabe strony, to dużo prościej jest Ci powiedzieć, no bo jeżeli masz w głowie tę starą definicję talentu, nie śpiewam, nie recytuję, to co ja mam odpowiedzieć na to pytanie?
A w momencie, kiedy masz wynik testu Gallupa, to możesz bardzo ładnie opowiedzieć o swojej osobowości, opowiedzieć o tym, co wnosisz do zespołu, a jaką wartość. Bo ja mogę do zespołu, jakbym miała kiedyś pracować u kogoś, to bym powiedziała, ja daj mnie na front, tak? Ja opowiem o produktach, opowiem o firmie, przekonam wszystkich do tego, żeby kochali to, co my robimy, tak jak my to kochamy, nie? I to jest naturalne, że ja po prostu zaproszę do telewizji pójdę, do radia pójdę, do podcastu pójdę, bo po prostu ja to lubię robić. Więc ja to mogę zrobić dla Twojej firmy, a Ty sobie myśl tam inżynierski jakiś umysł, jak to tam wszystko, żeby to działało, tak?
W twojej pracy jakie talenty często odkrywasz u młodych ludzi, z których na przykład oni nie zdają sobie sprawy?
Na rynku pracy przydatne jest wszystko. Ja nie jestem Ci w stanie powiedzieć, które bardziej, które mniej. Oczywiście są ulubione talenty pracodawców, to oczywiście wykonawcze. Tak? Zwłaszcza achiever, osiąganie, to jest bardzo samodzielny pracownik, pracownik, który nie szczędzi sił i czasu, żeby zaangażować się w zadanie, no ale z kolei z takim pracownikiem trzeba się umieć obsłużyć, trzeba mu dawać ambitne rzeczy, trzeba mu dawać jakby jasną ścieżkę kariery, że jak on to osiągnie, to awansuje albo więcej zarobi i tak dalej, i tak dalej, nie? I w związku z tym nam taki achiever jest mega pożądany na rynku pracy, ale też pracodawcy muszą umieć z takim achieverem pracować. Więc nie ma tak, że część talentów będzie super, a część jest niepotrzebna. No i teraz, jeżeli Ty to wiesz, to możesz pójść do swojego pracodawcy i zmienić, poprosić o zmianę stanowiska, o zmianę klienta, o zmianę zakresu obowiązków. Ale jeśli Ty tego nie wiesz, to zmieniasz praca po pracy i szukasz po omacku, tak, i ciągle jest źle.
I ciągle jest źle.
Chodzi o to, żebyśmy mogli w jakiś sposób określić siebie, łatwiej jest nam z talentami, i zaprezentować siebie, pokazać, co możemy zrobić. Nie ma tak, że te talenty bardziej, te mniej, wszystko zależy od branży, od stanowiska. Część talentów świetnie się sprawdza na stanowiskach menedżerskich, część na specjalistycznych, a część osób po prostu od razu wie, że nie chce dla kogoś pracować i że zakłada swoją firmę.
Czy w takim razie korzystanie z tych talentów jest takie skorelowane z jakimś poczuciem szczęścia, spełnienia w życiu?
Tak, bo ta wiedza o talentach to jest wiedza statystyczna o zachowaniach, które wynikają z połączeń neuronowych.
Więc można powiedzieć, że jeżeli nie używamy na co dzień, albo przynajmniej w większości czasu tych naszych mocnych stron,
To jesteśmy nieszczęśliwi. Dlatego, że kiedy używamy połączeń neuronowych, które są najsilniejsze w mózgu, to mózg produkuje chemię szczęścia. Po prostu, kiedy biegnie impuls elektryczny przez te wiązki neuronowe, które są najbardziej zbudowane i połączone, gęste i grube, To wtedy bardzo dużo się tych hormonów szczęścia produkuje przez samo tylko używanie tych wiązek. Ok? I teraz my możemy sobie bez badania talentów sprawdzić w historii naszego życia, kiedy byliśmy tacy super szczęśliwi, super usatysfakcjonowani. Jak ja to mówię, kiedy głowa nam robiła wypłatę. I w momencie, kiedy sobie to przeanalizujemy, to już wiemy, że tam były talenty. Nie? Bo głowa robiła nam wypłatę. I to jest tak, no robisz, nie wiem, super dobry odcinek podcastu, ludziom się podoba, komentują, niesie się, masz zasięgi i wtedy mówisz, jest.
Kurczę, tak jak o tym rozmawiamy, mi się tak kojarzy właśnie taka sytuacja, bo ja na przykład z tego, co się dowiedziałem, to jednym z moich talentów jest organizacja. Rozmawiałem kiedyś z jakąś znajomą właśnie, która prowadzi firmę, ale tak średnio jej szło właśnie zarządzanie tym i ona powiedziała coś kiedyś, że Mateusz, ja mam jedną firmę, tam kilku ludzi pod sobą i nie idzie mi zarządzanie tym, a ty to jesteś taki, że ty byś miał pod sobą 3 firmy, 2000 ludzi i ty każdemu jednemu byś znalazł zajęcie.
Tak, dokładnie, bo organizator w talentach Gallupa to jest żongler. On naprawdę nie przywiązuje się do jednej piłeczki, tak jak Fokus, tylko właśnie sobie żongluje tymi zadaniami. Człowiek, który z boku patrzy, to po pierwsze nie ogarnia tej prędkości, po drugie nie ogarnia tego chaosu, ale na koniec w deadline'ie jest to, co trzeba.
A takie właśnie na przykład doradzanie ludziom, jak ty robisz zawodowo, to jak to jest talent? Bo tak widziałem, że jak ja zacząłem mówić o tych talentach, ty zaczęłaś rozwijać temat, to aż ci się tak oczy zaświeciły.
Oczy się świecą. <laughs> Wiesz co, ja jestem mieszanką moich talentów. Ja mogę Ci powiedzieć, że mój zawód trenera mocnych stron może wykonywać moim zdaniem każdy, kto kocha ludzi, czyli potrzebuje mieć w tych zasobach talentowych albo tą grupę budowania relacji, ja tego mam dużo, albo wpływu, ja też mam wpływ, czyli przez to, że wpływam, no to mi się oczy świecą, że przekonuję Ciebie, ja mam czar. Czar. Czar to jest taki fajny talent, który ludziom się podoba, bo widzą moją energię. Ja ciągle słyszę, że jejku, ty masz tyle energii, nie? Więc widzą moją energię, moje zaangażowanie, to jest odpowiedzialność, moje zaangażowanie w to, że jesteśmy tutaj, że nagrywamy, że robimy coś wspólnie. Positivity to jest ten uśmiech, to są żarty, wiesz, to takie spoglądanie na widza i tak dalej. A czar jako talent wpływu, on sprawia, że ty jesteś jakby w mojej historii, opowieści, communication, komunikatywność, ale jednocześnie im dłużej mnie słuchasz, tym bardziej chciałbyś, żeby wszyscy mieli talenty. Po prostu wierzysz w to, że to jest, wierzysz w to narzędzie tak, jak ja wierzę. Im ja dłużej mówię, to tym bardziej jesteś zaangażowany w moją historię i w to, żeby uwierzyć, że to jest świetne narzędzie. I ja nad tym, ja tego nie reżyseruję, ja nad tym w pewnym sensie nawet nie panuję.
Niektórzy aż mają takie, wiesz, dobra, stop, stop, już jestem przekonany. Mój mózg chce na siłę wręcz, bo to jest talent wpływu, czyli na siłę nawet, chce przeciągnąć naszych widzów na stronę wyznawców talentów.
Iza, bardzo Ci dziękuję.
Bardzo proszę.
Linki do książek Izy i do jej profilu będą również w opisie. Również będzie osobny krótki film o tym, jak zrobić ten test talentów, jak je poznać.
Zapraszamy.
Tak więc dziękujemy bardzo i do następnego razu.
Dziękuję.